Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Alfa i Beta. Dzisiaj się znajduję na takiej łące, ale mam niespodziankę. Szwagry powrócili na rejony. No i co? Będziemy kosić. Łąka skoszona, bele są. W miarę sucho, pogoda jest. Życzę miłego dnia wszystkim i oglądania do pierwszej. Mamy monetkę pierwszą. Wygrywam konkurs na pierwszą monetkę. A tą monetką jest chyba 2 grosze międzywojnie. Zaraz. Tak, 2 grosze międzywojnie. Dwudziestolecie z rocznika 31, 1931. No i co? Brawo ja. Wygrywam konkurs na pierwszą monetkę ze szwagrami. Kolejny sygnał, taki kręcik.
Ale pogoda jest zacna, wam powiem. Słońce ładnie przypieka. No i co? Nic lepszego mi nie trzeba. No i fanty by się przydała, ale co co. Chodzimy dla pochodzenia, dla relaksu. Tym razem jakieś kółeczko wjechało. Czyżby jakaś obrączka? Chyba tak. Zaraz obczyszczę, dogram. Czyszczenie się prezentuje tak. Nie ma żadnych bić, nic. Pewnie z brązu albo z miedzi. A tym razem jakby i tego nie mogło być. Mamy polmosika. Chyba z soku jakiegoś łowicz. Smak natury. Trzy wicineczki. Szwagier Karol monetkę trafił. Jaka? 50 gry. Pozdrawiaj.
53.
Pozdrawiamy. Mamy pierwszą kuleczkę ołowianą. Teraz mam fanciora chyba dnia dzisiejszego. Guziolek. Szwagier Karol nagrywa, żeby z wami wyczyścić mógłbym. Sygnowany z tyłu. Z przodu jest orzełek, jest wszystko. Amerykański. Ładny. Fan dnia jak na razie. A tym razem pierścień wiodący kawałek. Zmiana miejscówki nastąpiła na taką płaszczyznę. No i co, chodzimy tak, skaczemy z kwiatka na kwiatek. Kolejną kulkę zeszłem z tego pola tu. Dla mnie za miękko, lepiej po mometce pochodzi dla mnie. Mam drugą krągłość, a nią jest boratyneczka. Koronna czy litewska? Nie wiem, nie widzę dokładnie. Ale boratyna. Razem trzecia kulka. Czy tam nie wiem, która.
A i szwagier Darek pierwszą swoją monetę dzisiaj. Boratynka. Ładna. Litewska, ładny pogoń widać. Czekaj. Niech wyoszy, no. Obróć. Ładny stan. No i klakierka widać. Brawo ty. A ja kuleczka niestety. Mam krągłość, zobaczcie jak wypadła. I chyba jest sreberko. Nie chyba, tylko na pewno. 10 groszy 1840 w idealnym stanie. Ziemia, piasek jest. Jest w końcu wychodzony w ładnym stanie. 10-groszówka. Tym razem wrak guziczka. Kolejny mini moniaczek u mnie. Boratyneczka. Ma drugą monetkę.
Piękna.
Kopiejka. Czekaj, pokażę jeszcze raz przód. Ładna. 1000. Czy który rok?
1865.
Brawo ty. Tutaj jakaś krągłość chyba. Kopiejka też. To ta starsza. Czekaj. 1851. Kopiejka. Ale mamy jeszcze taki sygnał. Weź zobacz tutaj obok. Gdzieś drugi też mam. Ach, kulka. Niestety, ale co? Kopieczka też cieszy. Już mogę wracać do domu. Dobra. A tym razem papiaczek taki. Do eternitu czy tam do czego. Mamy kolejny Karol Szwagier Monetium. O, odwróć, odwróć.
Teraz nie widać nic.
Nie wiem, panie, czy przypadkiem nie masz 10 groszy w sreberku. Chyba tak. Okazało się, że Karol jeszcze w tym dołku jedną monetę ma. A nią jest, panie. Sasik chyba. Grubasek. Szeląg, mi się wydaje. Tak, grubasek. Tutaj. Weź przetrzyj go delikatnie. No, sasik, grubasek.
Aha.
A tym razem polmos zabytkowy. To tam masz jakiś fancik, tak?
Że jest mało widoczne. Nic. Nie zajechano.
To może być marka narzędziowa jakaś. Albo jakiś numerek psa po prostu. Trzeba odmoczyć.
Może być, no.
Mamy tam coś w dołku. Chyba guziolek widzę. <laughs> Guziolek aluminiowy w kwiatki. A tymczasem aluminiowa łyżeczka. SP Elektron. Przyszła pora na podsumowanie wypadu ze szwagrami. To zaczniemy od tych gorszych fantów. To zobaczcie. 4 polmosiki wyskoczyło, w tym jeden zabytkowy polmo. Tubka. Pozdrowienie dla Krzysia. Śrubka, papiak. Tutaj jakiś aluminium, blaszki. Kawałek sztućca, sztućciec aluminiowy, łyżka. Pierścienie wiodące dwa kawałki, kolczok. Tyle kulek ołowianych. 5, 10, 15, 21 sztuk. No i zaczynamy do tych lepszych trochę fantów. To tak, z monetek wyskoczyło 2 grosze, międzywojnie, kopiejka, 1851 rok. No i tu dwie boratyny. I zaczynamy dalej. Guzik. Guzik taki, tylko sam kapturek został od guzika. Guzik aluminiowy kwiatkami z łóżkiem. Guzik amerykański, sygnowany. Obrączka taka padła. I rodzynek tego wypadu 10 groszy srebrne, 1840 z kropką. Normalnie stan szufladowy jak odmoczyłem. Zobaczcie. Chwila, podniosę. Normalnie jak stan szufladowy. I to byłoby tyle na tyle. Pozdrawiam serdecznie.